Witam, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, nagrywamy sobie na świeżym powietrzu. Kolejna wyrzutnia, 102 strzały oczywiście od Pyromorawi. Tu macie kod produktu. Znajdziecie ją oczywiście na Fajerwerki Shop. Tu macie NEC. Z kodem pyrogang macie zniżkę. Tu macie rok produkcji 2022. Kategoria F3. Na pewno dosyć masywna ta wyrzutnia, z tego co widzę. Tą stroną do widowni, ponieważ są prawdopodobnie kątowe strzały. Ląd rezerwowy podstawowy jest. Oczywiście z naszym kodem pyrogang macie zniżkę, więc serdecznie zapraszam. No i niedługo widzimy się na strzelanku. Ładna. Ale ładna ta wyrzutnia z Pyromorawi. Nie?
Fajna. O, walnięcie. 3 na 10, elegancko.
Ocencie w komentarzu, widzowie. Do następnego odcinka, cześć.